Jeg skulle ikke leve i en død verden.
Nie chcę żyć w martwym świecie.
Jeg er nødt til at tage tilbage til Rasmus.
Muszę wrócić do Rasmusa. Rasmus się zmienił. Też chcę, by było lepiej.
Vi ska rädda liv, Rasmus.
Uratujemy życia. Będziecie tacy jak ja. Stworzymy nowy świat.
Det kommer til at være.
Wirus dotrze wszędzie.
Din bror er en helt.
Rasmus to bohater.
Nej.
Nie.
Jeg er et monster.
Jestem potworem. To nie jest rozwiązanie.
Rasmus, det her er ikke løsningen.
Mogę wszystkich uratować.
Det er dig, der slår os alle sammen ihjel.
Chyba zabić. Co zrobimy?
Hvad gør vi?
Zatrzymam go.
Jeg skal stoppe ham.
Nie pomożesz wszystkim.
Du kommer inte kunna hjälpa alla.
Musisz wybrać.
Du måste välja.
Tak przetrwasz. Gotowi? Biegnij. To sprawa między mną a Rasmusem.